Aby aktywować eSIM w Samsungu Galaxy A trzydzieści sześć pięć G, najpierw musimy wejść w ustawienia. Następnie przechodzimy do połączenia i tutaj wybieramy menedżer kart SIM. W tym miejscu znajdziemy możliwość dodania karty eSIM. Jeżeli korzystamy z dwóch kart SIM jednocześnie, to należy wiedzieć o tym, że druga karta SIM zostanie wyłączona, aby zrobić miejsce dla karty eSIM. Naciskamy na tę opcję i czekamy chwilę. Następnie pojawi nam się takie oto menu, gdzie możemy przenieść kartę SIM z innego telefonu. Możemy także szukać kart eSIM oraz zeskanować kod Q R. W moim wypadku, jeżeli wybiorę właśnie możliwość zeskanowania kodu Q R, to otworzy nam się tylna kamera, gdzie musimy po prostu najechać naszą kamerą na nasz kod Q R, aby aktywować eSIM. Możemy także wprowadzić kod aktywacji ręcznie, wciskając, naciskając na ten, ten, na ten tekst właśnie. Tutaj wpisujemy nasz kod i następnie naciskamy na gotowe. Mamy także możliwość skorzystania z latarki i zdjęcia. Jeżeli na przykład mamy zdjęcie z naszym kodem Q R, no to możemy wejść tutaj w galerię i wybrać nasze zdjęcie. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.